Młodych adeptów sztuki talentu nie nauczymy, ale myślenia i smaku. Nie pajacowania i błaznowania, ale prawdy o człowieku. Sztuka aktorska polega na udawaniu, nieprawdzie. I to jest najpiękniejsze kłamstwo, jakie wymyśliła nasza kultura. Tymi słowami przywitał podczas naszych warsztatów mistrzowskich młodych aktorów stary profesor. Dziś 90-letni. O obłudzie środowiska teatralnego, o szkole teatralnej i o życiu porozmawiam z najstarszym uczestnikiem naszego programu Projekt Aktor, profesorem Edwardem Dobrzańskim. Panie profesorze, zacznijmy od początku. Dorastał pan bez kultury, bez teatru, bez sportu. Pańska młodość przypadła na lata II wojny światowej. Opowie pan?
Proszę bardzo.
Skąd teatr w tamtych latach w ogóle? Skąd pasja potem?
Wadzę się z Panem Bogiem, a po okupacji widziałem na własnej skórze i odczułem to, odczuliśmy to w rodzinie, ale widziałem, co naród czuje, jak wyglądała okupacja, rozstrzelania, wywózki, nędza, to była nędza. I wadziłem się z tym Bogiem pięknie, z całą wiarą. Z całą wiarą i to było największe moje przeżycie, powiedziałbym artystycznie, amatora. Amatora. I z tą <laughs> wielką improwizacją idę do szkoły. Co pan przygotował? A ja mówię wielką improwizację. Całą? Ja mówię całą. Wal. No to walę. Walę całą improwizację, ale okna były otwarte, bo jeszcze szkoła była na Szpitalnej, pootwierane okna i ten głos leci na ulicę. Wchodzi jakaś babieńka i mówi, co się tu dzieje? Krzyczą. A stąd się to wzięło, że zacząłem początek samotność, cóż po ludziach, czym śpiewać, taki refleksyjny, mądry, ale refleksyjny. I profesor Wacio Nowakowski mówi, Waciośmy go, nazywaliśmy go później Wacio. Wacio mówi, kochany, tu ten początek bardzo ładny, ale powiedz tę końcówkę, odezwij się. No to ja jak się przysadziłem. Ale Byłem bez zahamowań, ponieważ już byłem po egzaminie na prawo i zdałem na prawo. I szedłem do szkoły, no uda się, to dobrze, nie uda się, no to już mam zabezpieczone.
I udało się.
Udało się, wsadziłem. I ta baba przyszła, co się tu robi, co się robi. A ja to odezwij się, bo strzelę przeciwnie. A ja poszedłem sercem i pewną ekspresją. Na czym się skończyło? Skończyło się na tym, że jeszcze tam coś, no ale to jest długie <laughs> opowiadanie. Elementarne zadanie aktorskie. Tu czułem, że bardzo dobrze idzie w porządku, Gienio Fulde mówi. Jesteś tramwajarzem, elementarne zadanie aktorskie. Prowadzisz tramwaj, dziecko ci wpadło pod tramwaj. Rany boskie. Co ja zrobię teraz? Przypominam sobie, bo jechałem raz tramwajem do szkoły i później ze szkoły, że tramwaj coś takiego tak kręci, kręci jakąś korbą, później cyk, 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 cyk. Okropne to było, okropne. Jak ja mogłem zareagować, że mi dziecko umarło, człowiek umarł, a czy ja mam wrażliwość? Czułem, że to fatalne. Egzamin ten teoretyczny, no chodź kochany, o weselu, jak, oczywiście wszystko w porządku. I skompromitowałem się tylko jednym. A to tu jest pomnik przed Teatrem Słowackiego. Czyj to pomnik jest? Ja sobie się cholera nie oglądałem tego pomnika, bo jeździłem do Teatru Słowackiego często. Myślę sobie, jak Teatr Słowackiego, to słowacki. Ja mówię słowacki. No nie idź, zobacz. <laughs> No, kończymy to. Kończymy to. I w szkole pierwszy rok był straszny. Miałem zaśpiew krakowski. Idziesz, idziesz, chodźże, nie pójdziesz, pójdziesz. Prosiłem kolegów w akademiku, słuchajcie, poprawiajcie mnie. Cały rok taki był. Na drugim roku już było okej, wszystko w porządku. Zostawmy to. Zaproponowano mi Teatr Słowackiego i później i asystenturę od razu. I muszę powiedzieć, co było najważniejsze, teraz z tej perspektywy patrząc, że w teatrze bardzo dużo od razu grałem. Bardzo dużo, taki młody, Niewypiżony jeszcze, ale amant. Amant. Dużo tego było i dlatego w szkole 8 lat nie prowadziłem samodzielnych zajęć, tylko asystowałem wspaniałym profesorom.
Mhm. Czy system, był pan wieloletnim profesorem szkoły teatralnej, prodziekanem, dziekanem, prorektorem. Czy system edukacji teatralnej się zmienia? On ewoluuje, bo ewoluuje i zmienia się teatr, czy tak?
Tak, tak, tak i to dobrze.
Czyli wtedy, kiedy pan kończył szkołę teatralną, potem, kiedy pan wypuszczał aktorów, którzy potem wypuszczali kolejnych aktorów, wszystko ulegało zmianie zawsze.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak. Ale kto wnosi? Wnosili pedagodzy młodzi, jak Jarocki, jak Goliński, ale nastąpiła potrzeba, na przykład piosenki, na przykład tańca, na przykład pantomimy.
Mhm.
I myśmy to wszystko, później ja to wszystko do programu szkoły wsunąłem.
Czyli potrzebna jest świeża krew.
Tak, potrzebna jest.
No a co ze starymi pedagogami, profesorami?
Nie. I prowadziliśmy w szkole taką zasadę. 3 pokolenia muszą być. Starzy, średni i młodzi. Ale ci najmłodsi nie od razu za samodzielne zajęcia. Ucz się dalej. Ja, to co panu powiedziałem, ja 8 lat byłem asystentem nie w samodzielnych prac, tylko asystowałem profesorowi.
Mhm.
Mało tego, ja się przypatrywałem, jak oni to robią i jakich chwytów używają, żeby osiągnąć cel i kształcić charakter swojego podopiecznego, charakter, towarzyszyć mu, nie narzucać mu, ale to w piękny sposób robili.
To teraz szkoła teatralna wykluczyła jeden z tych elementów, czyli starych
Niestety, niestety. I to błąd, uważam, ogromny błąd szkoły krakowskiej. Ogromny. Ogromny. Przecież Anka, Jurek Trela mogli uczyć dalej.
legendy polskiego teatru.
Oczywiście.
Dlaczego nie uczą?
Oczywiście.
Panie profesorze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.